Proces oczyszczenia naszego serca, uświęcenia nas wygląda różnie. Czasem przychodzi to bardzo łatwo i przyjemnie. Czasami jest to bardzo trudne. I czasami ta trudność może nawet trwać długo. Czasami ogień Jego miłości może wcale nie być tak przyjemny. Wydaje mi się, że dzisiejsze czytanie, które mówi, że Bóg jest naszym Panem, że chce być naprawdę naszym Bogiem, co mi się bardzo kojarzy ze świętym Tomaszem Apostołem, Pan mój i Bóg mój. Pokazuje nam, że wyznanie tej wiary w Jezusa, który jest Bogiem, i w Jezusa, który jest Panem, poddanie Mu wszystkiego nie wykluczy trudności i cierpień tej drogi, ale uczyni je znośnymi, takimi, które naprawdę y, można przyjąć. Czy Jezus jest naprawdę moim Panem? Czy wyznaję, że jest Bogiem, w którego wierzę i który chce mnie zbawić?
Bardzo mi się podoba ten obraz Królestwa Bożego jako wielkiej imprezy, na której jest dobre jedzenie, dobre picie, tańce, na które wszyscy są zaproszeni. I to jest taka właśnie impreza z dobrą kapelą, z dobrym jedzeniem, z dobrym piciem, na którą nikt nie chce przyjść. I okazuje się, że są zapraszani wszyscy, i dobrzy, i źli. Jest jeden warunek, który jest jakoś frapujący. I, i to nie jest właśnie, się okazuje, warunek moralny, bo są zaproszeni dobrzy i źli. Że nie ma tam miejsca dla osoby, która się nieodpowiednio ubrała. Tak to rozumiem, że jakąś fundamentalną postawą religijną jest szacunek, szacunek wobec Bożego zaproszenia.